Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam już w drugim odcinku SimCity, gdzie wszystko mnie denerwuje. Niektóre budynki mają za mało pracowników i nie działają. Zadbaj, by pracownicy mogli się dostać do tych miejsc pracy. No, to, to, to. Nie pasowało im, że nie mają tego, to tyrani mówią tego, no i tak cały czas nie mają czegoś. Jak mnie to denerwuje, to masakra, wy nawet nie wiecie. Znaczy, no wy w sumie. Dobra, macie tu jeszcze domy, żeby ktoś pracował. Yy, tak, ilu mamy ludzi? dwieście siedem. No, zarabiamy trochę na godzinę, nie można powiedzieć. Ale, ale co? Wier... Co? Co to jest? Wiercenie. Szyby naftowy. Aha, no tak, nafta by się przydała, bo nafty mamy tu dość dużo. Co ci... Będę pracować za grosze? O co ci kaman?
What maman?
Ym,
Chyba mówił coś o różowego.
wydatki. Stawka podatku. Jezu, o co ci chodzi? Za jakie grosze? Stały przypływ wody zero pro...
Gdzie on będzie taka
No. No to może tutaj zro... A co, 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 co? Kopalnictwo. Bo w sumie by się przydało. O, zarabiamy już dużo, dużo kasy i właśnie my nie mamy rudy. My nie mamy w ogóle rudy. My nie mamy zupełnie rudy. Dobra. Ale tak, chcę zrobić... Chcę zrobić, co ja chcę zrobić. Chcę zrobić ogólnie, tak na początek może by się przydało. czterysta mieszkańców, tak. Ja chcę... Ja chcę nie handel, nie elektronictwo, kultura to nie tu. To nie tu. Nie tak, może. Ym, ja chcę... Gdzie jest szkoła w ogóle? Tu? Nie. Gdzie jest szkoła?
Nie ma.
Ej, stop. Nie, no jest szkoła, to, ale to jest ratusz. Gdzie jest szkoła, kurde? Smart, sklep.
Nie zrobił.
Zrobiłem, zrobiłem na sto procent. Jest szkoła gdzieś. Tylko gdzie? Tu nie ma. Gdzie jest szkoła?
Później no, nie zrobiłeś.
<clears throat> Przepraszam. <clears throat> Gdzie jest kurde szkoła? Zrobiłem na sto procent, Eryk. Y
What the light?
Ym,
Five seven.
ale gdzie to jest?
Właśnie.
Kurde, ale nie, no ja zrobiłem na sto procent szkołę, no. <clears throat> Przepraszam. Po raz kolejny. <clears throat> No. Jeśli tu jest ratusz. Stop, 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 stop. Może tu mi jakoś pokaże kształcenie. Co, nie ma, nie mam w ogóle szkoły? Szkoła podstawowa. No robiłem to na sto procent, no. No robiłem, nie ma bo to, że ja nie robiłem szkoły, no. <clears throat> Barci.
A może
Nie no, no. Szkoła to taki dość duży budynek powinien być chyba, nie? U, ale kiedy, Jezu, Panie Chryste. W ogóle zwolnijmy tempo może. <clears throat> Kurde. W sumie nie, na dwójce niech sobie leci. Ale... Nie, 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 nie. Co? Cóż, mogą, mogą popatrzeć, jak schnie farba, albo zagrać w sieciową grę społecznościową. Hmm, popatrzmy. Zobaczmy. Do, dopóki noszę tę maskę, trujące opary są dla mnie niegroźne. Chyba. Właśnie, bo tu się jakoś to ulepsza ogólnie. Poziom techniczny. Ej, a ja mogę to jakoś... Nie no, no ja robiłem szkołę, no na sto procent. A dobra, nie robiłem, to zróbmy jeszcze jedną. Co się nie da, jak się kurde da. Proszę bardzo. Przy... Ej no. Ej no, ja tu nie mogę dać szkoły chyba, chyba. Tu niech będzie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Edytujemy <clears throat> autobus. Jakby nawet. Znak szkolny. Znak szkoły podstawowej. Ale tu się jakoś robiło salę.
Tu masz salę.
Nie, nie. Yy, klasy szkolne, właśnie. To by się przydało. Ale chociaż autobus. <clears throat>
To jest niezły pomysł.
Czemu nie? Autobus, proszę bardzo. Mamy już dwa autobusiki. No, jest spoko według mnie. Ale właśnie, bo tu pokazuję... <clears throat> A jeszcze tu zobaczymy. No, weź mi... Ej, gdzie jest ta myszka? O, ej.
X, dobra, jest. Chcesz... Ej, ja nie widzę myszki. O, jest już. Jak, jak? Aha, co ty chcesz? Chcesz dowiedzieć się więcej o ekranie budżet? Okej. Chcę. Nie musisz czekać ze sprawdzeniem budżetu. Aż będziesz pod kreską. O, no, tu się sprawdza bu budżet. No, fajnie. Kliknij wszystko, kontynuuj. Okej. Okay. Okej. Wydatki, pochody. Wiem. To właśnie podatki. A zmniejszałam. Kurde. No dobra. Okej, nawet tego nie czytam. Po co ci to, jak ja tego nie czytam? No wyłączam to, kurde. Już mogę. Mm, ale, ale, ale. Jak zmniejszę. Jak zmniejszę tyle podatki? Ojeju. Mm, nie, nie, to za mało. siedem. Nie, piętnaście procent to za dużo chyba. Dajmy dziewięć, tak jak było chyba. No, zostawmy tak jak było, nie będę tu nic mieszał. Na razie. Mm. Bo już jest prawie ósma minuta odcinka, a my nic, znaczy ja nic nie zrobiłem, kurde, zmniejszyć bezrobocie. Tak, to jest za mało ludzi do pracy, tak, to jest za, yy, tam, tak, to nie mają gdzie pracować, no ja zarapamy. A proszę bardzo, ja was proszę bardzo, ja was nie będę tutaj, nie wiem, nie wiem co. Dobra, wiatr w którąś tam stronę. Zamknięte już zatrudniamy, wydatki pięćset za godzinę. Fajnie. Dobra, szkolnictwo. Co tu znowu nie pasi? Um, dobra. Bo mamy już trz- drugi odcinek to chyba robić. <clears throat> Drugi odcinek się do tego zbieram. Nie, nie, nie. Ja robię policję. Mm, policja jest tu chyba. Tak, policja. Mm, trzydzieści tysięcy, o Boże. Um, utylizacja śmieci. O, nawet mnie na nią stać. Wow. A to cudy natury. Właśnie, bo to... Dobra, to to wyłączmy na razie. Zrobimy tutaj daleko taką, taką od, odłamę. Od, błoną normalnie. Mm, taką. Tutaj, tak. O, tak będą wszystkie śmierdzące rzeczy.
Są wszystkie śmierdzące rzeczy. Ja wiem, że to kosztuje dwa tysiące coś, ale mniejsza.
Hmm.
No chodź tu. Dobra. Przy, przybliżmy sobie.
Hmm.
Jak się tym źle ruszę, ja wolę już chyba tak, serio. Mm. Om, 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 om. Dobra. I co? Tu śmieci, mucie za dziewięć tysiaków. Bo nie mam tyle. Dobra, przynajmniej zaraz trzy. Mm. Zamknij. W sumie. Wyspisko zamknięte już zatrudniamy. Ym, edytuj. Co ja mogę tu zedytować? Garaż śmieciarki. Nie, nie, my tu mamy za mało funduszy. Ne, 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 ne. Ym, chcę tak. Teraz. Co ja chcę teraz? Teraz. Ja chcę tak. Stąd.
Jesteś dodatkowe drogi od niego.
Stąd. Zrobimy coś takiego. Tak. O, pięknie. Stąd zrobimy coś takiego. Prościutko ma być. Ładnie. To kosztuje mnie miliony, ale nieważne. Kupuję, bo lubię. Dlaczego? Bo lubię. Dlaczego? Bo lubię. Dobra. Mam malutką kasę. A weź to zwiększ. Trochę kasy muszę teraz podrobić. Ym, właśnie, teraz tak. Ym, też co? Ym, zasilanie, prąd, czyli mam na myśli. Ale to nie ja tu niestety, co ja jestem za tym. Ale jakbym chciał budować, to tu liczy się wiatr? Nie liczy, a to za mało. No to, ale cały czas jest taki wiatr. Ej, a ja nie mogę już mieć więcej tego prądu? Czekajcie, to się tu jakoś kurna sprawdza, tylko jak? Przed chwilą miałem w szkole, nie pamiętam. Co? Co? Co?
Możesz mieć nową okolicę.
Co? Wybierz zajęte połączenie miasta, by zgłosić pojazdy. Ja nie chcę. <coughs>
Ja sobie sobie zrobię.
Czyżby zajął? Może tak. Nie, nie, tutaj rozbudujemy to i zajmiemy. Proszę. No, to chyba zajmiemy, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, no to co? Ale ostatnia gra osiem minut.
Dobra. Mm. No to to chyba... Gdzie na tyle w tym odcinku? Nie, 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 nie. Mm. Ale co możemy jeszcze już dzisiaj zrobić, tak? Ja pogram w sumie poza odcinkiem. Jak coś się zmieni, to wam powiem, co się zmieni chyba. O. Co ty chcesz, panie? Odwiedzić dom kultu. Dom kultu, kurde. A skąd ja mam wziąć ten dom kultu? A idź se, anuluj misję, nie będę brał za tysiąc złotych. Dobra. No to do zobaczenia. Na razie i cześć! Pompa!